Moje zdanie bardzo fajnie się reprezentują dziewczyny i myślę, że na pewno kilka z nich będzie mogło grać w Ekstraklasie. Myślę, że poziom jest wysoki. Także i też wczoraj był mecz, który wygrały nasze dziewczyny, ale jednak tylko jedną bramką. Dzisiaj też jest tak blisko remisu, jedną, dwoma do przodu, także poziom jest wysoki, bo muszą walczyć do końca.
No, decydowały na pewno podwójne kary, zniwelowana różnica, przewaga, różnica bramkowa. Na pewno słaba dyspozycja rzutowa drugiej linii, szczególnie Izy Woźniak, bo nie wiem, czy rzuciła jedną bramkę w całym spotkaniu, czy dwie, ale jak na tę zawodniczkę to zdecydowanie za mało.